Czas start. Okay. Komandor, komendator, tu mamy pierdziwariat. Pije pisko z malinowym z żurawinowym sokiem. Nice. Ale nie polskie piwo, takie siki świętej Weroniki. Budweiser. Ok, tell me what to No, pijemy, Paulinka, zadychę cała szklaneczka. Uwidzimy, czy potrafisz. No, no pi, pi. No, co nie? No ci cze, cze. słabo idzie. No czaguj. Chcesz to ja mogę przynieść ten do czyszczenia kibla i ci do gardło przeczyścić. Jeżeli ci i nie, nie chce iść. Oh God, no, a cześć, to czekaj. And gassy czekaj, czekaj, czekaj. Oj, Jezu. O mój o ja. Czekaj, oh, yeah, so... oh czekaj, <laughs> I dare you. <laughs> That's so gross. I'll, I'll double that bet if you drink out of this pipe. Like <laughs> twenty bucks. No, that'll be like nothing. Seriously. Okay, fine. <laughs> twenty bucks and I'll give you a lap dance. No. <laughs> I'll get Maya to give you a lap dance. I'll lap dance fine. I'll day. get Gregus to bird call you. <laughs> <laughs> no, that can't go. <laughs> <laughs> i'm gonna